Siemanko, siemanko, tym razem Unturned mi działa, dwa razy próbowałem na takim jakimś tam serwerze na goldach. No i goldy trochę dupnie, więc mamy teraz biorę zwykłe. Nie lubię grać na serwerach goldowskich.
Ile masz HP?
No, to już nam piździ trochę. Bez spodni, a i może lepiej by było. O, już bo ja cię widzę, jakiej wyspie. Ej, ty jesteś w wodzie, ty masz przejebane.
Nie jestem na wodzie.
Ej, dobra, mi trochę życie uchodzi, a teraz dochodzi 88%, ale mi spada.
Ile masz HP? Ja mam 91.
Spada, bo mam odmarznięcia. Idę do domku. Mapa nazywa się Jukon, jest tutaj gruby z Jukonu, jak sama nazwa wskazuje. O, proszę, ja już jestem bogaty.
Masz tam coś?
Już mamy dobre rzeczy. A czy mi się udało? Nie? Aha, jak przetrwać w świecie zombie? A czy to już tu już słaba
Uważaj, bo idzie do ciebie zombie.
Widzę, to nie zombie, to ludzik. Hi my nigga, hi, hi. I don't want to kill you. We don't must to kill us. I want to be friendly, you can go to me.
Yeah, don't kill me.
Nie masz tam jakiegoś...
Okay, go to me. It's cold, girl. Guy. Or, oh yeah, you're not girl.
Kurwa, szkoda, że nie ma mojego...
Sorry.
Nie ma tutaj żadnych ubrań.
W tle słyszycie Malina 77, 377. Okay, you are friendly? Yeah?
Yeah, friendly, friendly.
Okay. We must go or we will be dead. We must.
Dobra, ja umarłem.
Okay, I have 20. I have 20 power.
Okay. Fuck, it's so fucking cold.
Now 17.
Okay, Tomasz, we must go.
Now 18.
Albo zginiemy.
Ja już zginę.
I 15 HP.
Fuck, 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 I need some hot. Hot, hot something.
Dobra, ja idę czegoś szukać.
Co?
Ja idę szukać jakiegoś ubrania.
Dobra. A ja szukam jakieś chałupki. Tam jest miasto.
What the fuck, I'm dying.
Jak zginę, to weź mi, jakbyś znalazł jakieś rzeczy, to weź mi daj, dobra?
I have 2 HP.
It's bad, ale ci nie znajdę tam. Ej, on umarł!
Nie ma żadnego ubrań?
On wziął kurwa i umarł. On nic nie miał, coś ty, ale miał kantin.
Ale nie ma żadnego ubrań.
Kantin miał, o mój Boże.
Co to jest?
Ej, on miał kurwa wszystko. I wziął i umarł po prostu. Ej, to nawet Clementine The Walking Dead tak szybko nie umierała tutaj. O, ja, ej, ale to kurwa patrz, jakie to dziwne było. Ja się tu gapię, a on tutaj sobie stoi i wziął i umarł, no, <laughs> wykorkował.
Stanął w ogniu. O, już zginę. Kurde.
Jestem blisko autostrady.
A ja nie wiem, w którym kierunku ja idę. Czy w dobrym, czy złym.
Uchodzi ci HP, czy?
Uchodzi w chuj. Ale ja ci powiem, że tu już jest źle.
Ja ruszam do drogi.
Tu już jest coś złego. Że on nie zrobił tak, co nie, to jest za szybko HP schodzi i nikt tutaj po prostu nie przeżyje. To nikt nie może przetrwać. Ognisko ci nie pomaga. Nie dość.
Ty, to są jakieś tory. Kurde. Dobra, już dedam. 9 HP.
A ja chuj idę na wodę. Idę się trochę pobawić.
10, no 5 HP.
O zombiaki. A 30 HP.
Idę.
Hehe.
Spalę ci cały czas.
Dobra, ja zaraz zginę, co nie? Się wie.
Ja mam 3 HP, ej, ja mam 3 HP.
Ej, to jest normalne, że tutaj zginiesz po prostu.
Ja już zginąłem.
Tylko po prostu trzeba znaleźć dobre miejsce już na początek, co nie? Albo przy Airstrip, albo przy White Horse. Off Limits też jest dosyć dobrym. Byleby się nie... Dobra. Umarłeś? Gościu kurwa, on zajebiście zmarł, ja pierdolę.
Ej, ja idę do tych chyba domków tam. Ej, idziesz do tych domków, czy?
A jakie to jest skille teraz?
Zobacz, gdzie ja jestem.
Nie, nie, ja idę na White Horse, jak zginę. Ale nie, ja nie byłem przy tym. Ja tu się patrzę, co nie gadam do tego ziomka, chciałem coś do niego powiedzieć, a on sobie umarł. LOL.
Ja pierdolę, ktoś mnie goni. Już zginąłem.
Ej, to jest jeszcze gorsze niż zwykły Unturned. Na zwykły Unturned było mi ciężko przetrwać, a to jest jeszcze gorsze, zauważ. Bo tutaj patrz, tu jest tak.
Zabij mnie.
Tutaj jest tak, że masz po prostu przejebane. Na zwykłe, to jest po prostu zew walki, co nie? Każdego trzeba zabić, bo każdy... Ej, mam 0% życia. What the fuck? Jeszcze nie umarłem.
Nie zginąłeś. Jeszcze nie?
Dobra, zaraz umrę. Dobra. Odradzamy się tym, przy White Horse. A to już jest przejebane. I tutaj powinno być jak w zwykłej mapce, co nie? To powinna być zimowa mapka, okej. Ale zwykła mapka zimowa. Bo tak to masz przewalone, że tutaj w ogóle nie ma domów, co nie? To jest bieda po prostu. Ktoś strzela. Ktoś musiał się dobrze obronić. Czemu się cały czas spawni tutaj?
To ja strzelam.
Masz broń?
Tak.
What the fuck? Strzel sobie w głowę.
Dobra, mam jakieś rzeczy. I tak HP mi chyba schodzi.
Więc nowa mapka polecamy, czy raczej nie bardzo? Ode mnie dostaje 4 na 10, tak szczerze, ta mapka nowa.
A Marina, u ciebie jak to wygląda?
Żeby tak od razu się szybko nie ginęło, to byłoby fajnie.
Znaczy ja ci powiem, że i tak by było chyba za bardzo niefajnie, bo to jest mała mapka.
Ej, chcesz, mam dla ciebie strzelbę.
Nie, dzięki. To jest mała mapka, nie dość, że to jest mała mapka. To jeszcze łatwo się tutaj ginie. Ode mnie naprawdę jest niska cena. Życie napierdala jak szalone.
A, to są te, dobra.
Jakbyś nago popierdalał po pustyni zimowej. Nago na Antarktyce to jest, można to nazwać tak.
Biorę tą bombę sobie.
Energię chyba trzeba tak trochę z umiarem. O 69.
169?
Życia.
Ja mam 57. Ciekawe, co tutaj trzeba mieć, jakie mieć ubranie, żeby ten...
To chyba kurwa zimowe jak w ten. O zombiak, wezmę go zajebę, muszę mi ubrania da.
Dobra, zbliżam się do ciebie tam. Ja idę zobaczyć, bo widzisz tą zapiętą.
Jest, dostałem spodnie. Za zombiaki dostajesz ubrania. Dobrze.
Ja dostałem strzelbę za zombiaka.
A patrz, a tu jest większy lód zombiaków, co nie? Więcej dostajesz od zombiaka. Takiego byle zombiaka. It's been a long day without you, my friend. And I'm coś tam, see you again. See you again.
Oh man, no, oh, for fuck's sake, man, what the fuck?
Fuck, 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 fuck me. Fuck me. Fuck me.
Co, gdzie?
Oh yeah. Oh baby, it's triple. It's triple, baby. It's triple.
Mam te ubranie i nawet...
It's triple. Oh.
Okay, I stay down, I stay down.
Zabiłeś go?
I stay down, I
Mam te ubranie i wcześniej myślał, czy to...
What the fuck are you doing?
Co, ktoś się zabił?
Hey, quick scoper.
No on mnie też zabił, tam byłeś. Byłeś tam, gdzie ja. O kuźwa, stację benzynową znalazłem.
Ale on patrz, on jest takim chujem, że nawet ci nie zapytał, co nie, żebyś spierdolił. On ci po prostu kurwa z miejsca zajebał. Ej, patrz, jaką on robi bijatykę.
Jakiego?
Jak on napierdalam. A to jest ciota.
Kogo, jego?
Fuck you, nigga. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. You die! Umarł. <laughs> Zajebałem mu. Z bajki takiej kurwa wjechałem na pełnej piździe.
Kurde, szkoda, że mam tylko 50 HP.
Ej, abyś teraz go tak z broni kurwa wykurwił. Ja pierdolę. Ale on by się tam posrał normalnie.
Mam.
Ej, tu jest domek, dobrze. Open. F. Jestem w domu, ja chcę jeść.
Ty teraz jesteś tam, gdzie ja byłem wcześniej.
Ale i tak mi kurwa zimno, no ja pierdolę, co tutaj mam robić?
Ja mam już 30 HP, chociaż mam ubrania.
Hey nigga.
<laughs> Zajeb go.
Can I kill you? Oh shit. You think you are with gun and you are fucking...
Co to jest za broń?
Ej, zajebałem go.
Naprawdę?
Tak. On miał kurwa broń, on miał kurwa skasować na chuj. On mnie kurwa mógł... On mnie mógł od razu rozpierdolić, już tak z miejsca.
Ej, Krzychu, ja lubię pociągi.
Ja lubię jechać pociągiem.
Znalazłem pociągi.
Masz?
Tak.
Jej, mam czapkę. Kurwa. Gin, kurwo. Jeszcze kurwa życie tracę, no ja pierdolę, to jest chujostwo. Wiesz jak to łatwo mieć ten broń? Jak to łatwo ją zdobyć? Ale to jest kolejną znalazłem, kurwa. Bez jaj.
Ja mam dwie.
Miałem jedną, dobra, wyrzucam jedzonko, znaczy się jedzonko może bym sobie przekąsił, co nie? Dobrze by było.
Ty masz ten, a ja już ginę, bo mam 15 HP mi się zostało.
Ja mam 25, kurwa, i co ja mam powiedzieć?
Ja szybciej zginę chyba od ciebie.
Znaczy się, dobra, tak. Ja nie wiem, jak to mam przeżyć za chuja. Za chuja nie wiem, co mam robić. Ja kurwa wpierdalam teraz, nawpierdalam się takich rzeczy gównianych. A potem będę srał jakimś kurwa czerwonym proszkiem. Nieważne co zrobisz i tak kurwa giniesz. Dobra, siedzę sobie przy tym.
Dobra, już ginę 3 HP.
Ale sobie siedzę sobie nawet kurwa na kominku, co nie?
I tak ci zabiera HP.
I tak kurwa umieram. I to jest pojebane.
Jakie tyle rzeczy miałem i tak zginąłem.
Pojebane, ja kurwa jeszcze tutaj mam ten, strzelbę, dwie strzelby. To raz.
Ale daleko mnie wywaliło. Biegnę do tej.
Jestem przewkurwiony,
Jakiegoś gościa mam, czy to jest zombie?
że ja zaraz kurwa umrę.
Ej, tego gościa chyba dogonię, co ty go wziąłeś?
Idę do domku i chuja mi to daje. Bo cały czas mi piździ.
W którym się mówi?
Jestem na wodzie i mi jest kurwa ciepło.
Na wodzie jesteś?
No kurwa tak, zamroziłem się. Chuja, możecie mnie obciągnąć kurwa. Nelson, możesz mi kurwa obciągnąć tutaj szczerze, w tym momencie. Bo to jest bycie chujem, zrobienie takiej mapki.
Ja tutaj nie mam za nic, ja nie mogę jak sprzedać. Ty kurwa mógłbyś sobie na dupie siedzieć na tym ognisku, co nie? Dupę mógłbyś trzymać przy tym ognisku, kurde.
52.
Musisz tam chuja nawet kurwa odpalić sobie, co nie? Ale chuj, i tak ci zimno. I tak ci zimno. Kurwa, upierdala do mnie zombiaku. O, i nic mi z zombiaka nie wypadło. Nelson, no co to ma być? Nelson, no powiedz mi to. Już mi spadła połowa życia. Mam chujowy kij golfowy. I co ja mam powiedzieć? Co ja mam powiedzieć? No kurwa, no. Kurwa. Pierdolisz. Oh shit! It's triple! Fuck! He has got gun! He has got gun! Oh fuck! Oh motherfuck! Oh motherfucker fucker! Ja pierdolę, jak jajca były.
Zabiłeś?
Idą do ciebie. Idą ci obciągnąć. Ja lubię pociągi. Ja lubię jechać pociągiem, ciągiem. Ja to jeszcze muszę o tym poczytać, bo ja tutaj kurde nie za chuja nic nie wiem. Co ja mam robić? Jak mam to kurwa robić? Ręcznie. A pierdolę. No dobrze. Dwóch idzie tam, pamiętaj.
To.
Zaraz padniesz, co nie? Ale patrz, oni to już byli okoksowani, wiesz? Ja nie rozumiem, jak tutaj można takie ubrania zdobyć, co nie jak oni mieli. Tutaj, kurwa. Pojebane to jest, jak gra to z radiem. To jest mapa dla sadomasochistów. Kurwa, Szwecja normalnie. W Danii tak nie pizgała jak tutaj.
Ja tego
Oczywiście ktoś moje żarcie już musiał mi wyżreć, co nie? Idę się napierdalać zombiakiem. Logika, zombiak ma całe ubranie, ale ja nic mu nie mogę zajebać. Chuj, mam młotek. Jeszcze chujowy pewnie jakiś, no. Znaczy nie jest aż tak źle. O, mam ubranko, dobra.
Ja mam strój, ja mam ubranie strażackie.
Ja zabrałem policjanta. Policjanta. Zawsze chciałem być policjantem.
I co z tego, że mamy ubranie i tak schodzi HP?
Fajnie, mam całe ubranko. No dobra. Spodenki, buciki, pistolecik, kobra. Chuj z kobrą.
<laughs> Lodowisko i nawet gramy w hokeja.
Jebać.
Ja lubię pociągi. Ja lubię jechać. I tak mi piździ, i tak mi piździ po twarzy.
A, to jesteś ty, ja myślałem, że ten.
Nie, to nie jestem ja. To jest mój brat bliźniak, Jeffrey. Kurwa, i tak mi piździ. I tak mi piździ, co ja mam zrobić na to, Tomeczku?
Ile masz HP?
50. A ty?
33.
Ale patrz, przynajmniej mi trochę trudniej schodzi mi to życie. Chociaż chuja wiem. To mi się wydaje.
Czekaj, czekaj.
Jeszcze element jeden ubrania i chyba będę mógł mieć ten. Ale skarpetek nie założę, czapeczka by mi się przydała. Ja lubię pociągi. Ja lubię jechać pociągiem, ciągiem. Lubię pociągi.
Ej, bandaż zrobiłem, co nie?
Co, no co bandaż?
No.
Ja, po co?
Ale chciałem zobaczyć, ile mi da ten.
Ile?
Tylko 4.
Ty. <laughs>
To ty strzelasz?
Kurwa.
Tam, gdzie ty idziesz, jest gdzieś lodowisko.
Co mówisz?
Tam, gdzie ty idziesz, jest lodowisko gdzieś. Koło ciebie.
Rzeczywiście. Nie, koło ciebie bardziej.
Nawet mam po 100 ten procent tych ubrań.
No.
Nawet mi tak szybko to ten nie schodzi.
Jest!
Co jest?
Już nie mam tego.
Czego nie masz?
Bo założyłem czapkę.
I co?
I już mi nie piździ. Teraz mogę normalnie chodzić i chuj. Nie mogą mnie obciągnąć ludzie.
Żebym ja też znalazł czapkę, kuźwa.
Znajdź czapkę lepiej, tak, tak, tak.
Jakbyś znalazł, to weź mi.
Mam spodnie, dobra.
Jakbyś znalazł, to weź mi, dobra?
Aha, no, spodnie są lepsze.
Jak się ta czapka nazywa?
Kurwa. A to się ja mam chujową pierwszą lepszą, co nie?
Ale ci już nie schodzi HP?
Nie, nie, nie. Spodenki, dobra. A uniform policyjny? A ci to założę ten policyjny, bo lepszy będzie. To jesteś ty, to już się bałem, bo już się bałem.
Ty znalazłeś tą czapkę? Nie ma tutaj drugiej.
Czapki nie ma drugiej.
Kuźwa, szkoda.
Ja ci poszukam jakiejś, dobra? Bo ja czuję, że to ja to po prostu przeżyję, co nie? Jeśli ja mam te ubrania. Ale dobra. Nawet nie jest tak źle. Nie jest tak źle, jeśli masz czapkę. To po prostu to jest gra na czas, co nie? Albo znajdujesz czapkę, albo nie.
Kurwa. Daj.
Pomogę ci.
Ja zginąłem, dobra.
Kto tam był? Gracz?
Nie, zombie.
Dobra. A, widzę go. Może znajdę dla ciebie czapkę. Odwróć się blisko.
Ja się próbuję się odrodzić gdzieś koło ciebie.
Dobra. Mam twoje rzeczy, dobra.
O Jezu.
Twoje rzeczy są pilnowane przez... O kurwa.
Co?
Ale rzeczy.
Co rzeczy? Dobra czy?
Ktoś obok ciebie zginął. No. W chuj.
To są moje rzeczy.
To nie są twoje te?
To są moje.
Naprawdę?
Plecak, to wszystko to jest moje.
O kurwa, ale ty miałeś dobre rzeczy. A to ktoś jeszcze to zginął.
Tylko szkoda, że miałem dobre rzeczy, ale nie
Przecież ty miałeś tą czapkę.
Tak?
Good morning. Hi.
Ja się jeszcze wożę teraz, bo może gdzieś koło ciebie.
Masz więcej czapek, dobra, chodź tutaj do mnie. Giń, umieraj i się, zabijaj się. I dochodź.
Dobra, jestem blisko. Widzisz mnie?
Znaczy się nie. Ale odwróć mi się tutaj blisko.
No już jestem przy tym miasteczku, gdzie jesteś.
Dobra.
Idę już do ciebie. Masz dla mnie czapkę?
Mam dla ciebie tyle czapek, że kurwa możesz sobie czopki z nich zrobić nawet.
Ej, co robię? Dobra, walczysz z tym. A nie wziąłeś tych moich rzeczy?
Co? Nie. Są obok mnie.
Dobra. Biegnę, biegnę.
Uwierz mi, nikt cię nie zajebie, jeśli nawet gościu, który nie ma przy sobie broni, znaczy się nie ma amunicji do broni, ma broń.
Oj, gonią mnie już zombie.
Oni będą obciągać po prostu.
Dobra, już mnie goni zombie.
Dobra.
Zabij tego i pomóż mi, jakbyś mógł.
Ja mam lagi teraz. I dobra, chodź do mnie. Idź do tamtego domu. Gdzie są te zombiaki, idź tam, ale po cichu.
Tutaj, gdzie są te zombiaki, dobra, idę.
Dobra, ja je obciągnę i one są tam, gdzie one się właśnie skampiły.
Żebyś tylko nie zginął.
Czapka jest przy mnie, czapka jest przy mnie.
Dobra, ja biorę swoje rzeczy.
Kurwa, uważaj. Jak mnie zabiją, to nieważne, czy masz ten.
Zaginiesz czy pomóc?
Ja nie zginę, coś ty, kurde. One mogą mnie obciągnąć.
O. Dobra, czekaj, nie mam.
Masz czapkę? Bierz tutaj, chodź tutaj. Tutaj, gdzie ja byłem.
Dobra, mam chyba założoną, co nie?
Masz, masz, dobra. Nie ma, jest ci zimno?
Dobra. Nie, już mam tyle samo HP cały czas.
Dobra. Bierz jedzenie, zbieraj jedzenie i broń. Najlepsza broń, takie zielone, co nie?
Wiem.
Dobra. Zbieramy rzeczy. Osuszyłeś wszystko? Dobra. Bardzo dobrze. Tutaj, przecież miałeś czapkę, nawet w ekwipunku chyba miałeś. Dobra, mam soczek. Tu jest tak łatwo broń, że możemy mieć przejebane, co nie? Ej, to jest jak ruski, ale patrz jak tutaj ciężko przetrwać jest. Ty widziałeś to?
Co?
Tu było tak przejebane, że Jezus Maria.
Dobra, idziemy dalej szukać?
Mam, bo ja mam dwie czapki, sorry, ja jedną ci ten.
Masz dwie czapki, a drugą jaką masz? Ile procent?
Fioletową.
Procent ile masz?
71.
To daj mi tamtą drugą.
A daj mi swoją.
To już ci wyrzucam.
A masz, jebę ci po głowie młotkiem i ci się nie dzieje. Wyrzuć ją. Założyłeś ją, <laughs> pałko.
Ale tą, co mam mniej, ci wyrzucam.
Fioletową bierzesz. Aha. Aha, dobra. A ja z niej nic nie będę craftował, co nie?
Wziąłeś ją? Dobra, idziemy teraz szukać dalej.
Znaczy, dobra.
Ja mam grabie, które mają...
Idziemy pozabijać trochę zombiaków. Znaczy, ja zabijam zombiaki, a ty nie jesteś tym dobry, wiesz? Tomaszu, wiesz o tym.
To ty zabijaj, ja szukam rzeczy.
Dobra. Plądruj, ja zabijam. Jeśli będzie ktoś, mam pistolet, mam jeden nabój. Jeden nabój zawsze coś działa, pamiętaj. Nieważne, co myślą inni. Jebać.
Jednym nabojem zawsze go trochę tam zranisz.
Jednym nabojem on będzie krwawił. Zauważ, że on będzie krwawił.
Mam grabie, które mają 100%. Co jest lepsze, grabie, które mają 100%, czy...
Poczekaj, znajdź mnie, masz spodnie albo coś takiego? To ja sobie czapkę wezmę na...
Mam strażackie spodnie.
Co?
Mam strażackie spodnie.
Wyrzuć.
To chodź tutaj do mnie, wyrzucam ci.
Do mnie. Poczekaj, dobra, ja zaraz dojdę.
Mam dwie pary spodni. Chcesz? Dwie pary.
Dobra, dawaj.
To tutaj ci wyrzuciłem.
Potrzebuję jak najwięcej ubrań.
To wyrzuciłem tu, gdzie jestem.
Dobra, daj, daj, daj.
Wrzuciłem. Aha, to jeszcze te drugie ci dam.
Okej, gdzie jesteś? Masz, dobra, dzięki. Teraz ja muszę, teraz tak, zamieniam czapki. Pomarańczową, a wiesz co?
Ej, tu mogę ten trochę to zdjąć? Zobacz. Bo mi się na tym niewygodnie ciągle.
Dobrze, dobrze. Mhm, tak.
Będziemy na odcinku.
Znaczy, ja robię teraz odcinek, co nie? Jesteś na odcinku.
No ale będę na odcinku.
Fajnie, co nie? Fajne uczucie?
No dobra. Robisz ten, to ja idę dalej szukać.
U, I, U, A, A, T, T. A strażackiej nie mogę przerobić na ubranie, niestety. Wyrzucam je. Albo nie, poczekaj. Aha.
Widziałeś gdzieś tutaj posterunek? What the fuck, co to jest strzykawka?
Poczekaj, dobra, teraz będzie mi trochę zimno, ale muszę to zrobić szybko. Naprawiamy sobie ubranie.
Chcesz, to mam jeszcze na parę spodni, dam ci.
A ci się nie, no nie o to mi chodziło.
Ale znalazłem jeszcze jedną parę spodni.
To daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi szybko.
To idę do ciebie szybko.
Chodź. Chodź szybko, szybko, szybko. Chodź, biegnij.
HP ci spada?
Skocz. Nie, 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 jest wszystko dobrze. Chodź, rzuć mnie tutaj.
Parę spodni tutaj jest. Masz.
O, tak, o to mi chodziło, dobrze. Poczekaj. Poczekasz tutaj?
Czekam, czekam.
To dobrze. Wiesz co, bo ja chcę sobie teraz mieć te, po prostu koszulkę chcę mieć na 100%, dobra? Nie bierz niczego, nie bierz niczego.
Dobra. Co ja tu mam w tym ekwipunku?
Naprawdę, dobra, szybko. Okej.
Mam dwie strzykawki.
Okej.
Czapkę.
Dobra, mam 77% życia.
Spadło ci?
Troszeczkę.
Poczekaj, craftuję do końca. Dobra, dobra, już mi wystarczy. Okej, to mi się może przydać. Skille. Skille trochę uzupełnimy. Medyka. Healing.
Nikogo nie zabiłem. Dobra, ty se robi, ja idę dalej no jak ci mówi.
Dobra, dobra.
Idziesz ze mną? Chodź ze mną może.
Poczekaj, ja mam lagi teraz, ja mam spadek. Poczekaj, bo ja mam spadek. Nic nie rób. Nie idź nigdzie ode mnie, nie odsuwaj się. Ja mam taki teraz ping duży. Lagi mam. Ja nie będę mógł walczyć teraz, poczekaj. A, dobra, już jest okej. Ale ja pierdolę, spadek miałem takich tych.
Tutaj byłem.
Dobra, ja usłyszałem jeszcze do końca. Zobaczcie, czy niczego nie zostało. Jest! Zostawiłeś witaminy, syrop, a to mi się przydaje. Wiesz, jak to jest pomocne? Syropik. Wypić sobie. Na kaszelek 83% teraz zdrowia mam. Patrz do końca, patrz do końca. Nawet najgłupsze przedmioty, które się wydają najgłupsze, mogą się przydać tak w chuj. Ja znowu lagi przy zombiaku, super.
Pomóc ci?
Nie, dzięki. Ja daję. To ty idziesz? Dobrze. Uwaga! Strzela! To nie ty, prawda? Chowamy się.
Nie.
Kto strzela? To nie jest dobra wiadomość dla mnie. Nie biegnij! Nie, nie głównym wyjściem, kiedy zombiak cię widzi.
Automat.
Okej, chce mi się pić, jestem głodny. Jem sobie kolbę. Dobra. A teraz chce mi się pić. Też coś widzę już.
Dałem sobie w żyłę.
Ja pierdolę, naprawdę? Dobra.
Co tam ktoś jest u ciebie?
Co mówisz?
Był zombie u ciebie?
A.
Łatka mam.
Dobra. Biorę ubrania, ale jako bandaż. Nie ma niczego. Idę obok, sobie zombiaka przy okazji.
Szkoda, że żadnego auta nie ma.
Jeszcze zdobędziemy. Majna, my będziemy tutaj bogami.
Ale to było takie proste, żeby znaleźć ten.
Czapkę jeszcze. Hej, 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 hej!
Ej, słyszysz?
Guy, where are you? You're friendly? Hey, you're friendly?
Poftim?
Okay, wait.
I'm friendly, mă.
Okay, okay. Go, go away.
I'm friendly, mă, nu Don't shoot, mă. Don't shoot.
Don't shoot. Shoot. Okay.
Stój, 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 zombie niedaleko jest.
Mă, tu morți, mă. Era?
Fuck.
Pizda, mă, american.
Motherfucker.
Dobij gnojka. Zabił cię?
Kurwa, krwawie.
Bierz ubrania, przyrób sobie na bandaże.
Już nie zdążyłem. Dobra, zombie go dojebało.
Ja. Ale jajca jak berety są tam. A zrobiłeś sobie bandaż? A, bo padłeś tak samo.
Mnie dojebało tą... Ty, on się koło mnie zespałnił. Chodź, zobacz.
Dobra, nie chcę się patrzeć.
Ej, znowu.
A to jestem ja.
Kurwa, się wystraszyłem. Ty jesteś blisko? O kurwa, daleko jesteśmy.
Ja się zabijam cały czas.
Ja też.
Ktoś, ej, ktoś tam pobiegł. Na chama. Hej.
Dobra, jeszcze.
Brains. Brains. Good morning.
Tam zombie, ten gościu walczy.
Hey, it's you? I kill you.
Ja pierdolę, niedaleko
No, no, no. Ej, ej, ej.
walczysz.
Hey, fuck you. Debil. Idiota walczył ze mną na pięści, kurwa, i myślał, że wygra.
Kurde, jeszcze jestem daleko od ciebie.
Ej, no dobra. Może jednak to nie jest taka zła mapka, no ale to nie są moje klimaty, no niestety. Ja potrzebuję naprawdę ubrań, ja chcę...
Dobra, jestem blisko.
Ja po prostu lubię rzeczy, no wiecie, takie bliższe. No i nic. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał.
Ej, ty też tego gościa słyszysz cały czas?
Ja kończę. Hi! I dying, I dying.
To już kończysz odcinek?
Tak, kończę odcinek.
Zabrał nasze rzeczy.
Babciuniąt. Dobra. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał jeszcze raz, no i kończę. Maja, pożegnaj się.
Siema.
No dobra.